Dna moczanowa. URHR. Start. pH choroby. Dna moczanowa. Dna moczanowa, inaczej podagra lub artretyzm, spowodowana jest nadprodukcją kwasu moczowego i jego soli w organizmie. Kwas moczowy jest przeźroczystą i bezzapachową substancją. W organizmie powstaje on na skutek reakcji chemicznych ze związków zawierających azot. Jest substancją jedną z niewielu, która nie rozpuszcza się w wodzie. Natomiast kwas moczowy rozpuszcza się w solach alkalicznych i to jest jego bardzo ważna cecha, która jest wykorzystywana przy spożywaniu alkalicznej wody zjonizowanej. W normalnie funkcjonującym organizmie większa część kwasu moczowego jest usuwana przez krew, a około 25-30% w przewodzie pokarmowym jest rozkładana przez bakterie. Kiedy znacząco zwiększa się jego ilość we krwi, zaczyna się gromadzenie jego soli. Dlaczego tak się dzieje? Gdy występują problemy z jego nadprodukcją w organizmie, wzrasta jego stężenie we krwi. Krew ulega stopniowemu zakwaszeniu. Aby nasz organizm mógł funkcjonować we właściwy sposób, po pierwsze musi on utrzymywać stałą temperaturę ciała, ale również stałe pH płynów. Najważniejszą kwestią jest stabilność pH krwi. Organizm utrzymuje pH krwi w bardzo wąskim zakresie od 7,35 do 7,45. Nawet najmniejsze odchylenie od tej granicy będzie miało ogromny wpływ na zachodzące w ciele procesy biochemiczne i elektryczne. Te niewielkie zmiany pH krwi mogą doprowadzić nawet do śpiączki lub śmierci człowieka. Oczywiście organizm człowieka w przypadku wahań pH krwi nie jest bierny. Natura wyposażyła nas w system obronny, który pozwala na utrzymywanie pH płynu ustrojowego za pomocą tzw. buforów krwi. We krwi są obecne dwa rodzaje buforów. Są to składniki alkaliczne i kwaśne, odpowiednio wodorowęglany i kwas węglowy, które utrzymują pH krwi w tym wąskim zakresie. I tutaj w przypadku nadmiernego stężenia kwasu moczowego zaczynają działać bufory alkaliczne, które zobojętniają kwas do jego soli, które mają zdolność krystalizacji i odkładania się. Bardzo często sole te odkładają się w nerkach, dłoniach i stopach, najczęściej dużego palca. W miejscu magazynowania soli kwasu moczowego następuje stan zapalny, zakłócenie struktury chrząstki stawowej. W dłuższym czasie może to prowadzić do uszkodzenia stawów. Powstają wtedy silne i bolesne obrzęki. Przy przewlekłej dnie moczanowej pojawiają się tzw. guzki dnawe, które są złogami kwasu moczowego w tkankach miękkich oraz nierzadko ubytki kostne. Oprócz tego zbyt wysoki poziom kwasu moczowego powoduje niszczenie komórek mózgowych i wpływa negatywnie na układ nerwowy. W wielu przypadkach prowadzi to do wzrostu ciśnienia krwi, nerwic, a także bezsenności. Podstawową przyczyną źródłową tej choroby jest zakwaszenie w organizmie spowodowane niewłaściwą dietą. Odkładanie się soli kwasu moczowego w różnych narządach jest tylko odpowiedzią organizmu na ten problem. W chwili obecnej nie odkryto do końca przyczyn związanych z gospodarką kwasem moczowym. Nie ma także skutecznego lekarstwa. Leczenie głównie związane jest z pobieraniem leków przeciwbólowych i przeciwzapalnych i to wtedy, gdy pojawiają się bolesne ataki choroby.
Leki te w większości zwiększają zakwaszenie organizmu, a więc potęgują problem. To oczywiście jest walka tylko z objawami, a nie przyczyną źródłową. Dieta w dnie moczanowej winna składać się z pokarmów nie zawierających puryn, a więc związków o dużej zawartości azotu, mięsa, tłuszcze, kawa, alkohol, szpinak. Może tutaj być zaaplikowana inna dieta w dnie moczanowej, a mianowicie lekkie alkalizowanie organizmu, dostarczanie minerałów alkalicznych takich jak potas, sód, wapń, magnez w postaci zdysocjowanej oraz rozpuszczanie i usuwanie nagromadzonych związków kwasowych. Jest to przede wszystkim dyscyplina, jeżeli chodzi o utrzymanie odpowiedniej diety. Wiąże się to z unikaniem potraw zawierających wcześniej wspomniane puryny oraz piciem dużej ilości wody o odpowiedniej strukturze. Jeżeli chodzi o wskazania żywieniowe, to w Twojej diecie winny się znaleźć soki z warzyw i owoców, najlepiej świeżo wyciśnięte, żytni chleb, drób, ryby, migdały i orzechy laskowe. Skuteczne działanie alkalicznej wody zjonizowanej. Pewnie zadajesz sobie pytanie, co to znaczy odpowiednia struktura wody. Otóż woda wodzie nie jest równa. Aby woda działała terapeutycznie w przypadku dny moczanowej, musi ona spełniać pewne kryteria. Są to: odczyn alkaliczny ma dostarczać minerały alkaliczne w formie zdysocjowanej dla utrzymania właściwego pH krwi. Niskie napięcie powierzchniowe, znacznie lepsze zdolności rozpuszczania, w tym przypadku kwasu moczowego. Mniejsza struktura cząsteczek wody, czyli woda musi być tak zwaną wodą strukturalną, co powoduje większą płynność i łatwiejsze jej wchłanianie przez błonę komórkową. Wszystkie te kryteria spełnia alkaliczna woda zjonizowana. Film poniżej pokazuje właściwości wody alkalicznej jako niezwykle efektywnego rozpuszczalnika. Jest to przykład z pomidorami i herbatą. Aby kuracja z wodą alkaliczną była skuteczna, trzeba wypić codziennie od 2 do 3,5 litra wody. Dokładana ilość zależy od wagi danego człowieka i stanowi ona iloczyn równy ciężarowi ciała razy 30 ml wody alkalicznej. Osoby, które skorzystały z tej kuracji, wskazują, że przy takim spożywaniu ilości wody ataki dny moczanowej ustąpiły w okresie 1-2 miesięcy oraz poziom kwasu moczowego znacząco się obniżył. Po pewnym czasie przy regularnym piciu wody alkalicznej problem z dną moczanową znika. Poniżej zamieszczamy relacje osób, które regularnie piją alkaliczną wodę zjonizowaną. Tak zdecydowanie polecam picie wody alkalicznej na dnę moczanową, cholesterol i trójglicerydy. Piję ją od miesiąca i po zrobieniu wyników byłam mile zaskoczona, ponieważ walczę z tym od wielu lat i nawet po lekach nigdy nie miałam tak dobrych wyników jak po tej wspaniałej wodzie alkalicznej z waszego jonizatora. Piję po około 3 litry wody dziennie, nie biorę leków i wyniki naprawdę szczerze piszę mam w normie. Kwas moczowy z 7,2 mg spadł teraz na 5,7 mg, cholesterol z 289 mg teraz 200 mg, trójglicerydy z 209 mg teraz 131 mg. Polecam wszystkim chorym i zdrowym picie wody alkalicznej. Maria z Lubonia. Tak zdecydowanie polecam picie wody alkalicznej na podagrę. Ja piję od 2 miesięcy i praktycznie zapomniałem o bólach. Piotr Roszkowski.
Ja piję wodę z jonizatora już od roku. Mam problemy z dną moczanową. Wcześniej bardzo często miałem ataki bólu. Jak zacząłem pić tą wodę, praktycznie one ustały. Czasami są, ale jak stwierdziłem, to doświadczalnie wynika, że coś zjadłem. No bo wiadomo, oprócz wody też trzeba utrzymywać dietę, ale wodę jonizowaną polecam, mi bardzo pomogła. Sanok JK. No to jest niewiarygodne, tego powinni uczyć w szkole od najmłodszych lat na WOS lub dietetyce. No a teraz do rzeczy. Wodę jonizowaną piję od 3 lat. Po 6 miesiącach jej picia, oj dużego picia, cholesterol, z którym zawsze miałam problemy, spadł poniżej maksa dopuszczalnego. Znikł problem nadciśnienia, Boże, jakie to było szczęście dla mnie. No i jeszcze zrzuciłam prawie 13 kilo. Nie mam za bardzo głowy do nauki, więc nie powiem, przez co to się stało, to znaczy co w tej wodzie siedzi, ale wiem, że ta woda mi bardzo pomogła. Codziennie piję ją różnie od 2 do 3 litrów. Poleciłam ją szwagrowi. Ostatnio mówił mi, że mu bardzo pomogła w jego podagrze. Znacznie rzadziej, a są takie dni, że w ogóle nie ma ataków. Ludzie, jak możecie, mówcie o tej wodzie wszystkim. Anna przez Włodawa, 57 lat. Alkaliczną wodę zjonizowaną otrzymuje się w urządzeniach zwanych jonizatorami wody. Obsługa tych urządzeń jest bardzo prosta i pozwala samemu na produkowanie tej wody w warunkach domowych. Informacje, co to jest i jak działa jonizator, możesz znaleźć tutaj. Pijąc taką wodę, po pierwsze pomagasz krwi w jej utrzymaniu odpowiedniego zakresu pH, a po drugie woda alkaliczna będzie wymywała krystaliczne sole kwasu moczowego. Co jest też istotne, alkaliczna woda ma bardzo silne działanie redukcyjne poprzez duże nasycenie wolnymi elektronami. Picie tej wody eliminuje w naszym organizmie tak zwane wolne rodniki. Alkaliczna woda zjonizowana działa więc prewencyjnie i chroni przed powstawaniem komórek nowotworowych. Oprócz tego odkwasza też inne narządy i wpływa bardzo dobrze na ogólny stan zdrowia, wskazana przy cukrzycy, nadciśnieniu, nadwadze. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji lub masz pytania w temacie dieta w dnie moczanowej przy zastosowaniu alkalicznej wody zjonizowanej, możesz się z nami skontaktować. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania. Zapraszamy Cię także do podzielenia się informacjami, jeżeli masz już doświadczenie w użytkowaniu alkalicznej wody zjonizowanej. Możesz skorzystać z poniższego formularza kontaktowego lub zadzwonić do nas. W zakładce sklep możesz zapoznać się z ofertą jonizatorów wody. Możesz tam nabyć domowy jonizator do wytwarzania wody alkalicznej i samemu w warunkach domowych wytwarzać sobie tę wodę. Formularz kontaktowy. Imię i nazwisko gwiazdka. E-mail gwiazdka. Telefon. Wiadomość gwiazdka. Wyślij wiadomość wyczyść.